Damian Ryndak, zaczynamy super temat. Mieszkanie na spokojnym osiedlu w Józefosławiu miało być dla Łukasza i Moniki Grochowskich ostoją na całe życie. Wystarczyła chwila, by to marzenie przestało istnieć. Tuż przed świętami Bożego Narodzenia dorobek ich życia zniszczył pożar. Młode małżeństwo zostało bez dachu nad głową. Chce odbudować swoje gniazdko, ale nie ma na to funduszy. Potrzebuje Państwa pomocy. Zapraszam na reportaż.
Usłyszeliśmy w środku, w ścianie takie chrobotanie, jakby się coś paliło. No i w tym momencie od razu zadzwoniliśmy, sąsiadka zadzwoniła po straż. Straż przyjechała bardzo szybko, w no niecałe 5 minut. No i od razu podnośnikiem wjechali na dach, piłą spalinową rozcięli dach, no i w tym momencie z dachu buchnął dym i zaraz, zaraz płomienia, takie 3-4 metry. My już oczywiście wyszliśmy z domu. Jak później się dowiedziałem, to już paliło się w środku, w ścianie. To jest konstrukcja szkieletowa obudowana karton gipsem. Paliło się około godziny. Czyli my byliśmy w środku w domu, żona z dziećmi, już w zasadzie dzieci spały, żona w zasadzie też, ja też bym zaraz poszedł spać, a w środku w ścianie no, mieliśmy po prostu pożar. Straż gasiła no, około 4 godzin budynek. Ja tak naprawdę myślałem, że oni przyjadą, wezmą gaśnicę, prysną gdzieś tam za tym kaloryferem i to wszystko. A to się okazało, że no, to był wielki pożar.
Jak wygląda obecnie mieszkanie?
No obecnie dom jest, no można powiedzieć, zniszczony no, nie doszczętnie, natomiast no, do całkowitej odbudowy. Spalony jest dach do całkowitego zerwania. No i dom ma 3 poziomy.
I spalone są w zasadzie no, wszystkie poziomy, tak jak możecie Państwo. No to co widać teraz, to już jest po porządkach i osuszaniu. Natomiast to było wszystko zalane. Tutaj stał kominek. Tak jak widać, za kominkiem były od razu belki. My w ogóle nie wiedzieliśmy, bo oczywiście no, kupiliśmy dom w stanie zdatnym do mieszkania. To był karton gips. Nie wiedzieliśmy, co jest za karton gipsem. Jak się teraz już okazało, to izolacje, które wykonał deweloper, no były wykonane niezgodnie z przepisami prawa budowlanego. Był u nas powiatowy inspektor nadzoru budowlanego. No, jak to zobaczył, to jak to jest wykonane, to złapał się za głowę. Ściana, która oddziela nas od sąsiadów, powinna być ognioodporna, a tak jak tutaj widać, no <laughs> praktycznie jest tylko płyta OSB i trochę wełny i styropian, tak? Dlatego to się tak mocno paliło w środku. No, belki są popalone. Cała ściana od poziomu zerowego do poziomu drugiego jest do wymiany. Dach jest do wymiany, wszystkie instalacje elektryczne są do wymiany, hydrauliczne są do wymiany, podłogi wszystkie są do wymiany, schody wszystkie do wymiany. Także zniszczenia są ogromne. A najgorsze w tym wszystkim jest świadomość tego, że no, tak naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, tego pożaru nie było widać. To się wszystko paliło w konstrukcji szkieletowej w środku, w ścianie. Ja bym zaraz poszedł spać, no i pewnie już bym się nigdy z żoną i dziećmi, po prostu byśmy się już nie obudzili, byśmy albo spłonęli, albo byśmy zaczadzieli. Sąsiedzi tak samo, mamy dwójkę dzieci, sąsiedzi mają piątkę dzieci. No, dzięki Bogu, że po prostu ten dym zauważyliśmy i zdążyliśmy wyjść. Powiatowy inspektor nadzoru budowlanego stwierdził, że to jest wykonane fatalnie, niezgodnie z przepisami. Strażacy powiedzieli, że tutaj te belki zostały położone tak jak pasowało tutaj osobom, które to budowały. I tak jak powiedziałem, będziemy korzystać z usług biegłego rzeczoznawcy, no i prawdopodobnie występować z roszczeniem odszkodowawczym w stosunku do kierownika nadzoru budowlanego, który się podpisał pod dokumentami.
I oddając ten budynek do użytkowania, bo tak naprawdę to no, tu nikt nie powinien mieszkać, bo zagrożenie pożarowe no, było ogromne.
Czy straż podała przyczynę pożaru?
Tak, straż podała przyczynę rozszczelnienie izolacji kominka. Natomiast był jeszcze u nas z wizją pożar z Wyższej Szkoły Pożarniczej ekspert biegły sądowy w zakresie pożarnictwa, no i tak samo ocenił, że doszło do rozszczelnienia kominka, natomiast, doszło do rozszczelnienia izolacji kominka, natomiast no, kominek przylegał do ściany, za którą nie było żadnej izolacji. Od razu były za ścianą, za cienką płytą kartonu gipsową drewniane, niezaizolowane belki i te belki się po prostu zapaliły. Święta spędziliśmy u moich rodziców. Tam też mieszkamy. Rodzice na szczęście mieli jeden wolny pokój. Dlatego no, udzielili nam pomocy, bo gdyby nie to, no to pewnie poszlibyśmy pod most. Święta, Nowy Rok spędziliśmy na praniu śmierdzących ubrań po pożarze. Tutaj w tym czasie wynajęliśmy osuszacze, żeby usunąć wilgoć i wodę po gaszeniu. Wynajęcie osuszaczy kosztowało prawie 5000 zł. No koszty tutaj naprawy, odbudowy będą ogromne.
Czy próbował się pan kontaktować z deweloperem?
Deweloper już dawno zbankrutował. To osiedle było budowane w latach 2000. Spółka Karpaty, taką miała nazwę. Już dawno nie istnieje.
Czego teraz najbardziej potrzebujecie?
<laughs> No, wie pan, to jest wszystkiego <laughs> tak naprawdę. Natomiast no nie ukrywam, że najbardziej są nam potrzebne w tej chwili pieniądze na odbudowę, bo prowadzimy, znaczy nasza przyjaciółka Bardzo nam pomogła, założyła zrzutkę w internecie. Jest prowadzona zbiórka pieniędzy. No, ktoś może pomyśleć, że to są nie wiadomo jakie pieniądze, no ale tak jak tutaj widać, odbudowa tego, żeby tu można było w ogóle zamieszkać, no to jest co najmniej no, kilkaset tysięcy złotych. My w tej chwili praktycznie dysponujemy jedynie pieniędzmi, które dostaliśmy ze zbiórki prowadzonej przez Caritas, przez sąsiadów, no i z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. No i to wszystko. Natomiast no, to w zasadzie no, w tej chwili poszło tylko na osuszanie i zakup ubrań. No, jak po pożarze 2 dni chodziłem w mokrych butach, bo nawet nie miałem w czym. W spodniach chodziłem pożyczonych od sąsiada, a w bluzie brata. Także to po prostu jak poszedłem sobie kupić buty, no to myśleli, że nie wiem, jakiś bezdomny przyszedł, bo no tak jak mówię, no, 2 dni w mokrych butach musiałem chodzić. No, straszna tragedia dla nas.
A jeśli chodzi o materiały budowlane?
Jeżeli chodzi o materiały budowlane, to wstępnie doszły mi jakieś słuchy, że kilka już firm prawdopodobnie będzie nam pomagało, natomiast no, na razie to jest jakby nic konkretnego, jeszcze no, wielka tak naprawdę nie wiadomo. Bardzo pomogli nam sąsiedzi, którzy uprzątnęli tutaj no, wszystkie te odpady, które były po pożarze, spalono ściany, spaloną wełnę. Także to, co już tu widać, to jest po porządkach. No, gmina udostępniła kontener, który jeszcze stoi przed domem na odpady po pożarze. No i na razie tyle. No, dalej to czekamy na decyzję Powiatowego Nadzoru Budowlanego o odbudowie. Chciałbym serdecznie podziękować przede wszystkim sąsiadom, którzy no, pokazują, że w takiej tragedii no, jednak z człowieka wychodzą takie naprawdę prawdziwe ludzkie Ludzkie serca i no, czuję, że nie jesteśmy sami. Chciałbym podziękować strażakom, którzy no, swoją odwagą pomogli nam ugasić ten pożar. Gdyby nie oni, no to dom by doszczętnie spłonął. Chciałbym podziękować księdzu proboszczowi i Caritasowi za wsparcie finansowe. No, tak naprawdę zaraz, zaraz po pożarze następnego dnia skontaktowała się z nami tutaj pani z Caritasu, która działa przy parafii. Chciałbym podziękować pani burmistrz za wsparcie, za udostępnienie kontenera na odpady i moim rodzicom za to, że udostępnili miejsce do mieszkania.
Pomoc, którą otrzymała rodzina od sąsiadów i lokalnej społeczności, to wciąż kropla w morzu. Młode małżeństwo potrzebuje pieniędzy na remont i rąk do pracy. Wierzy, że wspólnymi siłami uda się odbudować to, co stracili w pożarze, a ich dzieci będą miały swój kąt. Na dziś to wszystko. Kolejny super temat w piątek o 18:00. Zapraszam.